Robert, czy jest w twojej głowie taka idea, żeby Hansi Flick, z którym masz nieprawdopodobne statystyki, był twoim trenerem klubowym do końca twojej kariery?
Uf, jak widać, na pewno to jest coś wyjątkowego, to co Hansi wprowadza i wprowadził, więc na pewno nie tylko ja, ale chyba myślę, że też wiele, wiele zawodników jakby czuje moc i dzisiaj to pokazaliśmy, więc zdecydowanie na pewno się rozumiemy, czasami nawet bez słów i to jest coś, co na pewno pomaga.
Ostatnia kwestia, możesz włączyć, bo Hansi Flick przed twoim strzałem, możesz włączyć. Hansi Flick przed twoim strzałem zaimitował, jak powinieneś uderzyć głową. Czy z takim ustawieniem, z takim ruchem on trafiłby do bramki w tamtej sytuacji, czy nie?
No musiałby trochę chyba wyskoczyć jeszcze wyżej, ale nie, no super piłka, więc dla napastnika, dla mnie szczególnie też takie piłki, gdzie jestem, gdzie dostanę między obrońcami, wystarczy, że gdzieś tam wyskoczę i tylko przymierzę tą piłkę, to jest coś wspaniałego, więc nie no, cieszę się, ja na pewno strzelając nie tylko bramkę, ale też, że graliśmy naprawdę fajną piłkę, szczególnie w drugiej połowie, gdzieś w nogach już czuliśmy czasami zmęczenie, ale gdzieś jednak chcieliśmy więcej i to jest chyba coś, co nas dzisiaj wyróżniało.